Dziękuję za nominację do Hot szesnaście Challenge dwa, Bracia cztery dwa zero z Kingstoned Studio, jak również radnemu miasta Lubartów Teodorowi Czubackiemu.
I am Filthy Plux.
Chociaż nie do końca potrafię rapować, przyjmuję wyzwanie i puszczam je dalej. W walce z kowidem chcę być Dawidem, strzelam wirusa wersami i wpływem. Bo w Lubartowie żyłem od zawsze, nawet gdy miasto zarastało chaszczem. Dzisiaj oblicze me miasto zmienia, lecz dużo jeszcze jest do zrobienia. Chociaż kawał świata w życiu już widziałem. Do miasta mojego zawsze z wielką chęcią wracałem. Pokocham te ulice i te kamienice, doskonale znam tutaj każdą okolicę. Jestem Artur, człowiek spokojny, walczę zawsze o kulturę. Jestem Artur, biegacz mocny, sportem rozwijamy mury. Jestem Artur, tu się dzieje. W Lubartowie przedsięwzięcia po to, by każdy mieszkaniec cieszył się chwilą życia. Całe moje życie to Lubartów, kocham symbol dwóch lampartów. Dzisiaj robię to dla miasta, działka wdzięczna, ale nie głaska. Hej, ale nie głaska. Hej, ale nie głaska, ej. Co się w mieście dzieje, to robią ludzie moi. Cele, metropolia, szczęście, no i miasta profit. Kończę tę piosenkę, bo wers już piętnasty. Niechaj dzięki tej akcji zginie COVID dziewiętnaście. Bang! Dobrze.
O to chodziło.
Nominuję do dalszej zabawy dziennikarza sportowego pochodzącego z Lubartowa Rafała Patyrę, kolegę księdza Macieja Domańskiego, kolegę aktora Alberta Osika, mecenasa Macieja Polaka, prezesa Neobus Polska Marcina Czurczaka, kolegę Arka Szczygła, właściciela piekarni Szczygiełek, zacną fotograf Lisc Laurowy, mojego szwagra Pablo Borsa z Liechtensteinu. Dziękuję i dobrej zabawy.